Owsiak się pogubił. Nie grasz, nie przeszkadzaj. To, co Jurek Owsiak ostatnio wygłasza, jest po prostu niewiarygodne. Człowiek, który przez lata był symbolem pomocy i jednoczenia ludzi wokół wspólnego celu, coraz częściej wywołuje kontrowersje swoimi słowami i działaniami. Jego ostatni apel „nie grasz, nie przeszkadzaj” to wręcz szczyt absurdu i dowód na to, jak bardzo odklejony od rzeczywistości stał się lider Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Miliony z naszych podatków na wielki finał. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, jak ogromne środki publiczne pochłania organizacja corocznego finału WOŚP. Miasta, wojsko, straż pożarna i inne służby wydają miliony złotych, by wspierać tę zabawę. Koszty są pokrywane z pieniędzy podatników, którzy często nie mają wyboru, czy chcą uczestniczyć w tej akcji, czy nie. Czy ktoś kiedykolwiek policzył, ile tak naprawdę kosztuje organizacja tego przedsięwzięcia? Gdzie są te liczby, które mogłyby rzucić światło na rzeczywisty bilans zysków i strat? Zbierane środki to kropla w morzu potrzeb.